Królowie lękają się i królowie. Niebo, ziemia, ani morze, niebo, ziemia, ani morze, pojąć, co jest, Bóg nie może, pojąć, co jest, Bóg nie może. Jam nie godzien, Panie, tego, jam nie godzien, Panie, tego, abyś wszedł do serca mego, abyś wszedł do serca mego. Rzeknij tylko słowo swoje, rzeknij tylko słowo swoje, a tym zbawisz duszę moją, a tym zbawisz duszę moją.
Oddajmy cześć i uwielbienie Jezusowi w Najświętszym Sakramencie. Mogli stawać się mieszkaniem Boga. By te przymioty I cechy, którymi i dary, które Maryja nosiła w sobie, stawały się także, przynajmniej po części, naszymi. Byśmy umieli też Bogu za wszystko dziękować i być Jego dziećmi. Wypowiadając wezwania litanii loretańskiej, myślmy o nas samych, o naszym powołaniu, którym Maryja, ta wybrana, nam przewodniczy.
Się zamysłami serc swoich.
Kyrie
Strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Oto słowo Pańskie.
Czcigodny Ojcze Prowincjale, wraz ze wszystkimi ojcami, oblatami, kustoszami tego seminarium, tego sanktuarium kodeńskiego, ich przeorem i proboszczem, czcigodni prezbiterzy wszystkich stopni godności naszej diecezji, na czele z księdzem dziekanem i prezbiterzy goście, Czcigodny księże proboszczu parafii prawosławnej kodeńskiej, drogie osoby konsekrowane stanu zakonnego i świeckiego, widzę siostry ze wspólnoty kodeńskiej, karmelitanki, zanieście też tam pozdrowienie. Przedstawiciele władz, parlamentu, panem posłem i miejscowego samorządu z panem wójtem na czele oraz przedstawiciele wszystkich organizacji, instytucji Kodnia i wszyscy pielgrzymi indywidualni, czciciele Matki Bożej w wizerunku cudownym, kodeńskim. Duchowo i za pośrednictwem naszego Katolickiego Radia Podlasie pozdrawiam także wszystkich pielgrzymów, którzy wczoraj dotarli na Jasną Górę z naszej 31. pielgrzymki podlaskiej, a niektórzy zostali jeszcze na uroczystościach dzisiejszych. Pozdrawiam też wszystkich pielgrzymów duchowych, którzy przemierzali przez te 2 tygodnie drogi, towarzysząc pielgrzymce pieszej na Jasną Górę, towarzysząc myślami, modlitwą i jednocząc się z tym całym wydarzeniem, jakim jest pielgrzymowanie człowieka, przeżywając być może nawet w pozycji leżącej łóżkowej. To też jest pielgrzymowanie. Drodzy w Chrystusie Panu, siostry i bracia, tutaj zebrani i wszyscy, którzy łączycie się z nami za pośrednictwem Katolickiego Radia Podlasie, a szczególnie myślę o młodzieży, o młodych, w obliczu zbliżających się dni, Światowych Dni Młodzieży w Madrycie, gdzie też jest liczna reprezentacja z Polski, także z naszej diecezji. Jest to bardzo ważne, by młodzież otrzymała przesłanie ewangelijne, które pozwoli im ustawić właściwie życie. Przed chwilą słyszeliśmy słowa, jakie Elżbieta wypowiedziała do Maryi: błogosławiona jesteś ty, któraś uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane ci przez Pana. A Maryja później odpowiedziała w tym hymnie Magnificat: wielbi dusza moja Pana. I podkreśliła, Że wielkie rzeczy uczynił mi ten, który jest wszechmogący i święte jest imię Jego. Te słowa Maryi, Matki Jezusa, Matki naszej, Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny, naszej Matki, jest także uroczystością naszą, naszym świętowaniem. Jeszcze nie w pełni, ale w drodze. W drodze, która jest jasno wyznaczona i niezawodnie doprowadzi do celu, chyba że ktoś z tej drogi zejdzie. I Maryja jest tą, która jest dla nas gwarancją, że Bóg jest wierny. Ona z naszego rodu, człowiek, jak my, a jednocześnie od samego początku inna niż my, bo była i jest jedynym stworzeniem, które nie zostało dotknięte grzechem Adama i Ewy. Jednak jest stworzeniem, tylko człowiekiem. Jest matką Jezusa i matką naszą, a nie jest żadną boginią. To też dzisiaj nam trochę grozi w przedziwnym czasem przeakcentowanym, niewłaściwie rozumianym kulcie maryjnym, gdzie ją stawiamy w niewłaściwy sposób obok Pana Boga. Ona jest tylko stworzeniem, człowiekiem, jak my. Cudownie w Bożych planach stworzonym, żeby być dla nas obrazem tego, co Bóg w nas może dokonać, w nas ludziach, jeśli Mu na to pozwolimy. Dzisiaj jest niewielkie niebezpieczeństwo niewłaściwego przebóstwiania człowieka bez Boga. Nie wiem, czy się rozumiemy. Chce człowiek przebóstwić siebie bez Boga, czyniąc siebie Bogiem. Maryja uczy nas tego, że jesteśmy ludźmi, tylko ludźmi. I tylko Bóg może w nas dać to, co od Niego pochodzi. Maryja to najdoskonalsza córka Boga. Uległa całkowicie Duchowi Świętemu jako oblubienica i w ten sposób stała się matką Bożego Syna, człowieka Boga, Boga człowieka.
I to wszystko się stało po to, byśmy my mogli stawać się też dziećmi Bożymi. Przebóstwionymi, ale nie po swojemu, tylko według zamysłu i zamiaru Boga, jak to Bóg miał od samego początku, bo stworzył nas na swój obraz i podobieństwo. Myśmy od tego obrazu odeszli w Adamie, czyniąc swoją wolę, sięgając po owoc poznania dobra i zła i mówiąc, niech będzie tak, jak my chcemy. I ten grzech trwa. Wszyscy jesteśmy nim dotknięci. Niezależnie od tego, jaką ktoś ma pozycję społeczną, czy do jakiego stanu należy, czy jest duchownym, czy biskupem. Nawet często niezależnie od tego, ile odmawia nabożeństw odprawia i odmawia modlitw, jeśli nie nawraca się, stawia siebie obok Boga. Bez Boga. To jest problem współczesnego człowieka. Maryja jest tą, której się spełniły obietnice Boga. To, co Bóg powiedział, zapowiedział. I my jesteśmy też po to, żebyśmy tak działali, tak myśleli, takimi byli, żeby w nas się spełniły obietnice Boga, a nie żebyśmy zrobili z tego świata nie wiadomo co. To jest dzisiaj problem. Co my czynimy z samym sobą, z naszymi rodzinami, z naszym społeczeństwem, z naszą przyrodą. Ja wiem, że to może nie wszystkie te pytania nie są skierowane dzisiaj do każdego z nas tutaj, ale my wszyscy jako społeczność w tym uczestniczymy, dlatego musimy sobie stawiać te pytania. Bo często żyjąc nie umiemy żyć. Żyjąc nie umiemy żyć. Ona uczestniczyła w życiu Jezusa i oddała swoje życie całkowicie temu życiu Jezusa i tych, których Jezus uczynił swoimi uczniami, braćmi. Ona uczestniczyła w tej tajemnicy od początku, od poczęcia, aż do jego wstąpienia do nieba, by potem jako matka przepełniona Duchem Świętym, matka Kościoła, być też tą, która gromadzi, jest zaczątkiem Kościoła.
Wielkie rzeczy uczynił mi ten, który jest wszechmocny i święte jest imię Jego. To, co Bóg uczynił w Maryi, w niej i przez nią, uczynił ze względu na nas i dla nas, dla każdego z nas. Jest to trudne do uwierzenia. Że ta przedziwna tajemnica obejmuje moje życie. Jeśli ja w to uwierzę, to muszę zmienić bardzo wiele w moim życiu. Ona ta, która stała się mieszkaniem Boga na ziemi, była tam i musiała być tam, gdzie jest Bóg. Była na ziemi w ziemskich dziejach Jezusa i pozostaje z Nim, z Bogiem na wieki w mieszkaniu niebieskim, tak to możemy określić. Według tej tradycji, do której nawiązał papież Pius XII, Maria zasnęła i została wzięta z duszą i ciałem. Trudno nam to określić, czy to była śmierć, czy tylko jakiś sen. Dogmat określa to, że Maria została zachowana od rozkładu jej ciała. Nie potrzebuje czekać na zmartwychwstanie. Co dzieje się w nas? My musimy przejść ten czas rozkładu, żeby być na nowo przyobleczeni w to, co nieśmiertelne. I tradycja kościelna mówi o zaśnięciu Maryi na Syjonie. Dzisiaj tam jest klasztor opactwo benedyktynów, dormitio, zaśnięcie. I my też jesteśmy powołani do tego, żeby zasnąć. Cmentarz, koimoterion po grecku, to znaczy miejsce zaśnięcia, miejsce na spoczynek, dormitorium. Koimao to znaczy zasnąć. I my jako chrześcijanie jesteśmy tymi, którzy świadomie przygotowują się do zaśnięcia. Jeśli jesteśmy świadomi tego, kim jesteśmy. Nasze czuwanie chrześcijańskie polega na tym, żeby przygotować się do tego przejścia, do tego zaśnięcia. I Maryja, która zasnęła na Syjonie, została potem przeniesiona, to się nazywa transitus, do miejsca, do doliny u stóp Góry Oliwnej, gdzie dzisiaj jest Bazylika Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny. Zachowany jej pusty grób białego piaskowca i stamtąd została wzięta do nieba. To jest jej przejście.
Nasza egzystencja to też jest przejście. Te prawdy o Maryi, której ciało nie uległo rozkładowi, że została przyjęta do nieba z ciałem i duszą. Dla nas, którzy temu rozkładowi musimy ulec, jest wielką nauką, bo to się dokonało w Maryi po to, żebyśmy my wiedzieli, do czego jesteśmy przeznaczeni. Jeśli dobrze rozumiemy tę prawdę o wniebowzięciu Najświętszej Maryi Panny z ciałem i duszą do nieba, to też lepiej będziemy rozumieć naszą ludzką egzystencję. Właściwe pojmowanie tych prawd uchroni nas przed niewłaściwym pojmowaniem ludzkiego życia. Dla Maryi to było życie z Bogiem. Nawet jeśli trzymała martwe ciało na kolanach swoich zdjęte z krzyża, nie zwątpiła. Była. Nie chciała tego zmienić. Była tam, wiedząc, że Bóg to przewidział i to wyprowadzi do dobrego. Zgodnie ze swoją obietnicą, że pozostanie wierny. W tym się okazało, że Maryja żyła nie dla siebie, jaka jest nasza koncepcja życia, wszystkich nas. Wskutek grzechu. Tego wewnętrznego zwichnięcia, gdzie my szukamy swego życia dla siebie, tracimy komunię z Bogiem, tracimy komunię z drugim człowiekiem. I ponieważ czujemy się samotni, to produkujemy sobie najróżniejsze formy czegoś, co może nas zadowolić. Możemy to nazwać różnego rodzaju idolami, bożyszczami, żeby żyć dla kogoś tak, jak my chcemy. Bo człowiek stawia sobie własne cele poza Bogiem. Nie zawsze jesteśmy tego świadomi. Jako pasterz czuję wielką odpowiedzialność, żeby o tym mówić na każdym kroku. I to, co my widzimy jako konsekwencje różnych naszych działań, ostatecznie ma jako niewłaściwe konsekwencje, jako konsekwencje, które nas dotykają, które niszczą nasze życie, nasze społeczeństwo. Mają swoje źródło w tym, że człowiek odszedł od koncepcji życia w Bogu. To nie są tylko jakieś ludzkie pomyłki, katastrofy, nieszczęścia. W człowieku jest problem.
Bo człowiek nie jest czysty, nie jest otwarty na Boga, nie potrafi słuchać. Zrobi po swojemu. Nawet jeśli czasem, przepraszam, że powiem to, mówi: Jezu, ufam Tobie i co chcę, to zrobię. Bo jestem ja ważny. Mam nadzieję, że nie rani nikogo, bo jeśli ktoś wierzy, że to jest prawda, nie zostanie zraniony. Jeśli ktoś tym się czuje dotknięty i zostanie zraniony, to niech to będzie zranienie na uleczenie.
O Maryjo, bądź nam pozdrowiona, bądź Ty zawsze Matką nam. Przez Ciebie, o Matko miłości, łask wszelkich udziela nam Bóg, a my Ci oddajem wdzięczności. Piękna Tyś jest jak słońce, jak słońce jasna, nad nas księżyca, księżyca gwiazdy, zaś najpiękniejsze, piękniejsze nie są piękne jak Mario Ty. Niebowzięta Królowo Wszechświata, przyj nam wszystkim kobietom niebo. Piękniejsze nie są piękne jak Mario Ty, są piękne jak Ty. Piękna Tyś jest jak słońce, jak słońce jasna, nad las księżyca, księżyca gwiazdy, zaś najpiękniejsze, piękniejsze nie są piękne jak Mario Ty.
Nie, ale do się jeszcze podam do Lublina, to się sama już. Ja miałam wziąć świadków. Zobaczę, co tam wysoko. Zobaczysz
Oj.
Mówiła, że chciałaś zobaczyć.
Przyjedzie do Siedlec, aby
My koło Siedlec jesteśmy.
Lepsze ujęcie w tym.
Dobra, idę, bo
Dobra, no.